Witam, Pasieka Hoska. Przejrzymy sobie, jak leje nawłoć, jak nektaruje. Przegląd był robiony tej rodziny w poniedziałek. Nawłoć bardzo pięknie lała się z ramek. Przegląd był robiony z koszuli do uli, czyli z moim kolegą Maćkiem. Wpadł, odwiedził mnie, wymieniliśmy się matkami, przeglądliśmy parę rodzin i zobaczymy. Tu fajnie zbierały tą nawłoć. Jestem ciekawy, ile y, udało się im y, zebrać. Nie wiem, czy był ten propolis, uznajmy, że był. I tak, tu widzimy, że coś jest świeżego podlane, jakieś nowe komórki. Ta jest znacznie cięższa, ale o, co fajniejsze, widzicie, że tu są komórki puste, ale są, tego akurat nie widać, są jajka. Czyli matka poszła jeszcze w jedną ramkę, czyli czerwiec na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu ramkach, co jest dosyć dobre. Coś kapie z tych ramek, ale widzę, że jest wszystko zużywane na, na bieżąco, nie przybywa. Może na tych ostatnich ramkach, chociaż tu już zaczyna robić się wianeczek i również masa jaj. Fajnie te matki czerwią, naprawdę. Tu jest alpejka. Coś już, coś kapie nadal. Czyli yy, mają tyle co dla siebie. Jestem ciekawy, jak tam na drugiej pasiece w lesie. No na pewno pszczoły nie głodują, mają co zbierać. Tu również jest praktycznie wszystko zaczerwione i sporo pierzgi. Ja się szykuję ogólnie do podkarmiania już y, stricte y, zakarmiania, znaczy na zimę. Także sobie wywalam te ramki, które nie będę za, zalewał. No ale skoro na tej ramce jest czerw, grzechem by było je zimować na tych sześciu ramkach. Skoro tu jeszcze mamy pokarmu praktycznie połowę ramki, zazimujemy sobie tą rodzinę jednak na siedmiu, ale mi wystartowało. O Jezu, aż się wystraszył pajęczyna. Na siedmiu ramkach. I tu chciałbym Wam powiedzieć, bo się mnie też sporo osób pyta, dlaczego nie używam ramek hoffmanowskich. Widzicie, tu w ramce hoffmanowskiej bez problemu wchodzi palec. Tu jest to znacznie rzadziej. Co powoduje to rzadziej? Nie nadbudowywują mi, tak jak tu widzicie, ramka jest dosyć nadbudowana. I to jest problem, bo później jeśli takie ramki nadbudują, pszczoły muszą zgryźć, żeby matka se mogła swobodnie pozaczerwiać.
Hmm. Tu pójdzie podkarmiaczka powałkowa. Do tych silniejszych rodzin idą powałkowe, do tych rodzin słabszych pójdzie po prostu słoiczek. Przeglądniemy sobie również rodzinę obok. Jest to matka mojej hodowli. Tu był dosyć słaby robiony ten odkład jednoramkowy. Jakoś to nie było tak strasznie podkarmiany na rozwój. Dopiero w miesiącu sierpień zacząłem to fajnie zalewać. To było robione jakoś z początkiem lipca. Musiałbym zobaczyć notatki, ale coś chyba tak. Początek lipca, połowa czerwca max. Najwcześniej połowa czerwca. Z jednej ramki nie zasilane niczym. No i widzimy tak, z tej strony troszeczkę tych pszczół, zero praktycznie pokarmu. Z tej już jest sporo tych pszczół. I magazynują sobie dziewczyny pokarm. Sprawdźmy sobie następną ramkę. No i tu widzimy, już jest ładnie zaczerwione. Matka. Matka na dowód, że jest dość intensywny pożytek, zaczerwia nam e, o dziewicze miejsca. E, co, że tak powiem, e, ogólnie o tej porze roku zaczerwianie dziewiczej węzy tu na dziewiczy ramek, czyli nawet jeśli ta ramka była tu, widzicie, delikatnie cała prawie przeczerwiona. O, może pokażę. Tu widzimy, nie było w ogóle czerwione, a są złożone jajka. To u mnie zazwyczaj jesienią tego nie było. Nigdy matka nie wchodziła do nieprzeczerwionej ramki. Czyli tu mamy czerw już na dwóch ramkach. Zobaczymy na ile. Maksymalnie na trzech będzie. O, tu też jest zaczerwione, czyli tak jak mówiłem, na trzech. No i tamta powinna być już z pokarmem, chociaż widzę, że nie jest. Tak, jest tu czerwik, czyli cztery ramki czerwiku. Co z taką rodziną, bo ktoś może powiedzieć, że to jest do łączenia. Nie, to nie jest do łączenia, to jest idealny, późny odkład jednoramkowy, który doszedł do siły. Z tych warunkach, co były tego roku, to odkłady jednoramkowe jednak faktycznie szły gorzej. No ale tu wszystko w porządku się potoczyło. Widzimy, ładnie się rozwinęły do pięciu ramek, na czterech czerw, na piątej to. Co mógłbym dopowiedzieć o tej rodzinie? Można by było dołożyć tu ramkę jedną, żeby całość przesunąć bliżej środeczka. No ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Może, nie mam tu ramki, nie chcę mi się iść szczerze. Albo czekajcie.
Sekunda. I tak, tą rodzinę spróbujemy sobie e, eksperymentalnie zazimować. E, zróbmy tak, że wyśrodkujemy gniazdo. Zobaczymy, jak to się będzie e, zimowało. Zrobimy sobie kilka takich rodzin w sumie. O, coś takiego. No i widzimy, że e, po środku został czerw i tu po środku zdecydowanie e, dobrze by były, e, żeby to było zalane tylko od środka, bez zewnętrznej strony pokarmem. Trochę zrobiliśmy mega im wentylację zimową. Dlaczego? Tu po prostu będzie przewiew powietrza, który spowoduje, że nie powinna robić się wilgoć w ulu. Teoretycznie w praktyce sobie to przetestujemy. Zrobimy sobie kilka takich rodzin na różnych liniach i zobaczymy, które jak będą najlepiej zimowały. Powiem wam, pierwszy raz tak będę zimował. Teraz mi tak zdrygło, że ktoś tu tak w okolicy u mnie zimuje. No i teoria jest tak, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek i że kłąb ma być tylko po środku, nie ma prawa wyjść tu. Jeśli by kłąb się wiązał, po prostu dam tu zatwór, ale to będę widział przy zakarmianiu, bo jeśli na tej stronie, na której nie ma być kłębu, tu będzie odkładany pokarm, pszczoły będą miały zamiar tam zimować, wtedy dam po prostu y, matę zatworową bądź zatwór drewniany. Zobaczymy, pożyjemy. O, nie wiem, jeśli ktoś tak zimował, to dejcie znać. Ja to będę robił teraz czysty eksperyment. Mm, zaryzykuję i po prostu myślę, że, że się to sprawdzi. Mm, I tyle. W tej rodzinie szacuję kłąb, że będzie do połowy ramek około taki kłąb. Jaki będzie, zobaczymy. Szacowania szacowaniami. Rzeczywistość rzeczywistością. I tak, dwie rodziny przejrzane. Wyciągnijmy wnioski z tych dwóch rodzin. Fajnie się te odkłady rozwinęły, zarówno ten i ten. Ten dostałem od znajomego, także ten się nie liczy, bo ten przywiozłem go na pięciu ramkach, także on się rozwinął troszeczkę bardziej. Ten odkład był stricte robiony, jest moja matka, mój układ teraz na pewno to nie jest wymyślone, tylko ten układ ramek już jest stosowany pewnie u niektórych corocznie. No ale ja sobie w tym roku tak go przezimuję na swoich matkach. Zobaczę, jak te moje matki zimują w takich, nie wiem, czy to będzie cięższy, czy lżejszy. Według mnie będą lżejsze warunki z tego względu, że yy, Mniej wilgoci w tym ulu zostanie, ale wilgoć w ulu musimy po prostu mieć w tych daszkach te dziury otwarte, bo jeśli będziemy mieli zamknięte, to i tak ta wilgoć nie będzie miała jak nam uciekać. No i to by było chyba tyle w tym odcinku. Widzimy, z ramek kapie, nawłoci jakoś strasznie nie przybyło, coś tam odłożyły, ale większość spożytkowywują. Za około trzy cztery dni zaczynam zalewać rodziny na zimę. Od razu mówię, dla mnie to będzie dosyć duże wyzwanie. Jest to praktycznie siedemdziesiąt rodzin do zimowania, do nakarmienia na trzech pasieczyskach. Jeśli by to było wszystko na jednym pasieczysku, byłoby po prostu dosyć łatwo to zakarmić. Jednakże mam trzy pasieki na trzech pasieczyskach, ta jest największa i tyle. Do jednej pasieki, że tak powiem, będzie dojazd dobrze, bo tam półtora kilometra, do drugiej no niestety jest te dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery kilometry dojazdu, także tam będzie karmienie dosyć uporczliwe, czyli będę się starał dawać im w piątek i w niedzielę. No i później koło środy trzeba będzie jechać i im dawać ten syrop. Tam w lesie będę chciał, w górach jak najszybciej te rodziny zakarmić, no bo tam jest po prostu ciężki, bardzo ciężki dojazd daleko, a te sobie tu będziemy karmili stopniowo, powolutku, po dwa litry co dwa dni, dwa litry co dwa dni, dwa litry co dwa dni i do zalania tak, że będą już mało pobierały. Zmniejszymy dawkę do jednego litra, przestaną pobierać, zmniejszymy do dwustu pięćdziesięciu mililitrów na tam ileś naście dni. Karmione będą cały wrzesień. Także tego karmienia praktycznie będziemy mieli trzydzieści ponad dni, około trzydzieści trzy dni będzie karmione pasieki. Myślę, że to będzie wystarczająca, szacowana ilość pokarmu na rodzinę to jest piętnaście kilogramów cukru. Oczywiście są wyjątki, bo tak jak ta na przykład nie zje piętnastu kilogramów, ale ta już zje te piętnaście kilogramów, przerobi. Są rodziny, które zjedzą około dwudziestu kilogramów, są rodziny, którym dziesięć wystarczy kilogramów. No jest to dosyć rozbieżne. Po prostu rodziny karmimy, dopóki nie zaczną, nie przestaną pobierać. I jeśli przestaną pobierać, nie że od razu przestajemy, tylko zmniejszamy dawkę tyle, ile zostało. Jeśli została połowa pokarmu, zmniejszamy dawkę o połowę. Jeśli zostało trzy czwarte pokarmu, zmniejszamy dawkę o trzy czwarte dawki pokarmowej. Tak, żeby po prostu z końcem września, nawet i w październiku, z końcem października przeglądnąć sobie te rodziny, którym jeszcze brakuje pokarmu. Jeśli któreś będzie brakowało pokarmu, no lepiej jest dać ten pokarm, niż żeby się osypały z głodu. Myślę, że w tym roku zimowla pójdzie dosyć gładko, z tego względu, że ogólnie sezon był bardzo ciężki, a teraz jesień jest bardzo dobra, nawłoć bardzo pięknie leje. Na drugiej pasiece pod lasem tam jest więcej tej nawłoci, bliżej, kilkanaście hektarów, jak nie kilkadziesiąt hektarów nawłoci.
I tam już około dwa tygodnie temu po prostu widać, że było przybywało z tych uli. Ja się Wam postaram w sobotę nagrać, czy po prostu przybyło coś tej faceli, czy tam może faceli nawłoci, czy, czy nie. No po nawłoci jesteśmy już po pożytku. Może jakieś są poplony zasiane. Ja w tym roku nie siałem ze względów na to, że żniwa dosyć się opóźniły przez pogodę i w połowie sierpnia dopiero zostały wykoszone zboża i zdecydowałem, że jest to zbyt późno, żeby siać tą gorczycę na ten pyłek. Było to całkowicie bezsensowne. I może za rok wystartujemy w, już z pożytkami około z końcem lutego bym chciał posiać facelię. Zobaczymy, jak pogoda pozwoli, czy do pola będzie się dało wjechać. No i to tyle. Takie szybkie przegląd. Nawłoci nie przybywa, ale kapie z ramek, yy, znaczy nie przybywa gwałtownie, ale kapie z ramek, yy, czyli pszczoły nie głodują. Jeśli matka ma zaczerwia dziewiczy wosk, znaczy, że pożytek jest dosyć dobry, tylko spożytkowywują. No, będę widział, co tu jeszcze dopowiedzieć. Tyle w sumie w temacie, więcej nie ma co, co mówić. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.